Zaczynamy rajdowe Mistrzostwa Polski. Niestety nie ma was w rajdówce, ale widzimy się na trasie rajdu Świdnickiego.
Tak jest, jesteśmy na rajdzie, no i trzymamy kciuki tutaj za udaną rywalizację, tak? Zobaczymy, co się przez ten weekend będzie działo. No, Mistrzostwa Polski są zaraz zdecydowanie krótsze i na pewno jakby są bardziej sprinterskie w stosunku do tego, co było rok temu. No i liczymy, że będzie ciekawa, zacięta walka, tak? Mamy swoje typy, nawet się z Sebkiem założyliśmy o parę złotych, ale to zobaczymy dopiero w niedzielę, jak ta rywalizacja tutaj przebiegnie.
Seba, ty niestety kontuzjowany i nie był to żart prima aprilisowy.
No nie, no 1 kwietnia coś tam się nie pofarciło, jak widać na razie kontuzja, ale słuchajcie, byłem dobrze ubezpieczony. Mam taką nadzieję, przynajmniej muszę to sprawdzić. Wtedy jest szansa na rajd karkonoski. Jak się ubezpieczyciel ogarnie, to może nas zobaczycie z dobrą reklamą na samochodzie. Nie, tak poważnie, tak, no, kontuzja, złamana noga do 8 maja powinno się zagoić, więc będzie dobrze.
Mieliście okazję wziąć udział w zapoznaniu z trasą przed tym rajdem? Jak wygląda trasa, warunki, nawierzchnia?
Znaczy ta trasa się to jakoś specjalnie nie zmieniła, tak? Ta trasa myślę, że od lat jest bardzo podobna i każdy tą trasę w zasadzie mógłby bez specjalnie skomplikowanego opisu przejechać. I no myślę, że właśnie to, że ta znajomość trasy jest dość, dość, dość duża u większości zawodników, tempo od początku będzie dobre.
Mówicie, że macie swoje typy, więc jak obstawiacie pierwszą trójkę, pierwszą piątkę?
Ja liczę, że zawodnik z Ośki wygra ten rajd.
Który?
Nie mogę powiedzieć.
Seba, ty jak obstawiasz wyniki rajdu?
Nie, no coś tak poważnie, to jest rajd, który, tak jak powiedział Wojtek, wszyscy dobrze znają. I teraz jest kwestia, kto te niuanse wychwyci lepiej. Ja myślę, że tutaj to ten, no ale jest tych zawodników dużo i myślę, że jest czterech zawodników, trzech, czterech, którzy naprawdę będą się bić o zwycięstwa OS-owe maksymalnie i potem o to podium.
Albo kto ten rajd zna najlepiej.
Natomiast ja stawiam, że walka rozstrzygnie się oczywiście między Łukaszem Grzybkiem i Kucharem. Natomiast kolejność to jest ciężko ustalić.
Na pewno będzie ciasno w czubie.
A jak oceniacie tegoroczne zmiany w regulaminie? Chodzi mi dokładnie o ilość kilometrów OS-owych. Nie za mało trochę tego ścigania?
No myślę, że jakikolwiek mały błąd i automatycznie możemy zapomnieć o tym, że będziemy mieli dobry wynik, tak? Trzeba po prostu jechać perfekcyjnie i być skoncentrowanym od początku do końca. No i tego ścigania może faktycznie trochę brakować, ale no przynajmniej te R5 nawiną mniej kilometrów na budziku, co też się pewnie wiąże z tym, że koszty w ogólnym rozrachunku będą niższe.
Aczkolwiek mamy 8 eliminacji, prawda? Czyli doszła jedna eliminacja. Jakby chcieć pojechać wszystkie, to prawda, punktujemy w 6, ale jeżeli chcieć pojechać wszystkie 8, to tak naprawdę myślę, że te koszty będą jednak zbliżone do tego, co były, czyli zamysł obniżenia kosztów, czyli tych budżetów dla zawodników, chyba w tym momencie nie wypali.